Prawie 25 minut po godzinie 9. W naszym porannym programie teraz zapowiadany temat. Jakże istotny temat, który ostatnio opinię publiczną bardzo, ale to bardzo intryguje lub wręcz przeraża. Bakteryjne zakażenia przewodu pokarmowego. Zmierzymy się z tym tematem oczywiście z fachowcem. Znany doskonale z naszej anteny doktor farmacji Andrzej Deląg, kierownik i właściciel apteki Pod Orłem. Witam bardzo serdecznie.
Witam pana redaktora.
Panie doktorze, rzeczywiście temat stał się bardzo popularny i okazało się, że no, niestety powracają te same powody i te same przyczyny. Higiena, higiena i jeszcze raz higiena. Zapewne do takiej puenty w naszej rozmowie dzisiaj dojdziemy, ale skupmy się na przyczynach, czyli skąd się to bierze, krótko mówiąc.
Panie redaktorze, tak jak pan na wstępie powiedział, jest to ciągle ten sam, bym powiedział, powód, ale różne czasami bakterie, bo generalną przyczyną jest przyczyna bakteryjna, tak jak sam temat mówi. Głównie wymienimy tutaj Escherichia coli, prawda, te miano coli, które świadczy o czystości naszej wody. Tam jest tylko jedna bakteria na 100 cm3, to jest dobre miano. Jest salmonella, która jest przyczyną, dzisiaj też w radiu słyszałem, że znowu jakieś zatrucia salmonella. Jest gronkowiec Staphylococcus aureus, jest Campylobacteria, też bakteria, która właściwie jest przyczyną różnych zachorowań, gdzieś szczególnie u dzieci w przedszkolach i wiąże się z odchodami zwierzęcymi. Jest listeria, która jest bakterią właściwie znowu obecną w serach pleśniowych, które właściwie mądrzy ludzie i doświadczeni badacze mówią, przeciwwskazana jest dla kobiet karmiących albo kobiet będących w ciąży, prawda?
To dla mnie nowość.
Tak, okazuje się, że te badania potwierdzają ostatnich 10 lat i ostatnia Vurigo bakteria właściwie związana z cholerą, powodująca również bardzo duże odwodnienia i biegunki i zatrucia. Ona właściwie skupia się głównie przy brzegach morskich i stąd w Nowym Orleanie też była cicho, dosyć nienagłaśniana sprawa. Nie huragan Katrina spowodował największe, bym powiedział, kłopoty lecznicze, ale właśnie bakteria Vurigo, która powodowała bardzo wielkie kłopoty w Nowym Orleanie. A więc przyczyna jest bakteryjna głównie.
Bakteryjna w przypadku nowej odmiany bakterii, która zaatakowała w Europie Zachodniej, mamy do czynienia już, można powiedzieć, wręcz z paniką.
Escherichia. Panika.
Panika i to taka pełnoobjawowa, między innymi obrazująca się tym, że ludzie zaczynają zastanawiać się, czy mogą kupować warzywa.
Ofiary śmiertelne zresztą skłaniają do tego typu przemyśleń. Polska tymi zakażeniami jak na razie nie jest dotknięta w sposób spektakularny, ale fakt jest faktem, daje nam to do myślenia. To nowa odmiana bakterii i warto pochylić się przy okazji nad najnowszymi badaniami.
Panie doktorze, mutant Escherichia coli bardzo rzadko spotykany w Niemczech spowodował właściwie prawie, tak jak pan powiedział, panikę. Niemieccy badacze szukali, szukali i zdementowali tą pierwotną przyczynę, jakoby ogórki i pomidory, ale okazuje się, że są tą przyczyną kiełki. Kiełki, które stały się niejako bardzo modne, prawda? Ja tutaj między innymi w różnych opracowaniach dotarłem do takiej informacji, że kiełki hodowane nawet w domu są przeciwwskazane. One lubią wilgoć i w tej wilgoci mamy prawie zawsze niebezpieczne bakterie. A więc na dzisiaj proponowałbym, żebyśmy w ogóle z kiełków zrezygnowali. To jest przyczyna niemiecka, prawda? Czyli znowu podkreślę tu wyraźnie, ten taki utarty pogląd, że warzywa są dosyć bezpieczne. Okazuje się, warzywa, owoce nie są tak bezpieczne. Są trzykrotnie bardziej niebezpieczne, trzykrotnie bardziej i częściej powodują zatrucia pokarmowe niż wołowina, dwukrotnie więcej, częściej niż drób. A więc jeżeli będziemy przestrzegać zasad higienicznych, to praktycznie jesteśmy prawie że bezpieczni. Ale też zasad związanych z przechowywaniem i przygotowywaniem tych pokarmów do jedzenia. Czyli tutaj standardowe, bym powiedział, przypomnienie. Aż o 97% zmniejsza się liczba zachorowań wtedy, kiedy przestrzegamy zasad przechowywania i przygotowywania.
Mhm.
I też aż o 59% zmniejsza się liczba zachorowań, kiedy przestrzegamy to, co pan redaktor powiedział na początku, zasad higieny. Czyli myjemy ręce prawie zawsze.
Myjemy samo warzywo, no i ręce najczęściej jak się da.
Ręce też.
Zaskoczył mnie pan kiełkami hodowanymi w domu, no ale gdyby się tak zastanowić na spokojnie, rzeczywiście ciepłe i wilgotne miejsce, w którym owe te kiełki rosną, chyba jest wymarzonym miejscem dla rozwoju bakterii. To prawda.
Niestety, niestety tak, niestety tak.
To prawda.
I jeżeli byśmy płukali, płukali intensywnie, prawda, i w pewnych temperaturach Escherichia też ginie, prawda? Tutaj też można wspomnieć o różnych zasadach temperatury przygotowania różnych pokarmów podstawowych. Mięso, kura, gęsi, kaczka i tak dalej. Tamte temperatury czy wołowina sięgają zwykle zdecydowanie powyżej 70 kilku stopni. A więc nie zapach, nie ocena organoleptyczna, wzrokowa, zmysłowa, a jednak przygotowujemy zgodnie z temperaturami, a więc żeby tą temperaturę wiedzieć i znać, używamy tego Termometru kuchennego.
Zbieramy po kolei wnioski związane <laughs> z tym, jak uniknąć zakażeń.
Żniwo wręcz
Jak na razie mamy dwa. Higiena rąk, higiena przygotowania, no i obróbka termiczna.
przygotowywanych pokarmów. Tak.
To zapewnia nam jeszcze większe bezpieczeństwo. Panie doktorze, no skupmy się na tym, co najważniejsze, czyli walkę już z realnym wrogiem. Krótko mówiąc, dochodzi do zakażenia, mamy pewne objawy. Człowiek prawdopodobnie na pierwszym etapie może je zbagatelizować, prawda? No, że coś mnie tam w żołądku, coś mi leży na żołądku, tak się chyba mówi, aczkolwiek chyba mamy do czynienia w przypadku takich zakażeń z reakcjami dużo bardziej gwałtownymi.
Panie redaktorze, biegunka jest takim dobrodziejstwem, może nie dobrodziejstwem, takim symptomem, który każdego z nas w ciągu roku może kilka razy spotkać i to wcale o niczym nie świadczy. Jest to drogą ewolucji tak wspaniała, bym powiedział, dar natury, że pozbywa się organizm tych niepotrzebnych bakterii. Ale jeżeli to trwa dłużej, więcej jak 2 dni, odwodnienie, ból brzucha, głowy, dreszcze, temperatura zachwiana i tak dalej, i to się nie cofa, mimo przestrzegania zasad, idziemy do lekarza. Dzieci małe i starsi ludzie, jeżeli w pierwszej dobie mają już zdecydowane odwodnienia, oni właściwie już powinni skontaktować się z lekarzem.
No bo prawda jest
Mamy duże odwodnienie.
taka, że odwodnienie bagatelizowane przez niektórych jest bardzo dużym zagrożeniem. Utrata płynów z organizmu, które w przypadku takich infekcji, zakażeń jest bardzo gwałtowna czasami.
Elektrolity tracimy, magnez, potas, prawda, dużo pierwiastków, wapń, to są niezbędne pierwiastki do funkcjonowania naszego całego układu, bym powiedział, nie tylko krążenia, ale pokarmowego, oddechowego i tak dalej, i tak dalej. Także tego nie można bagatelizować.
Kiedy biegunka, tudzież wymioty przedłużają się, na pewno trzeba ten poziom płynu w organizmie kontrolować, a czasami wręcz wspominam niezbyt przyjemną historię z moją córeczką, kiedy to wylądowała na tak zwanej kroplówce.
Czyli tak, trzeba uzupełniać te płyny i jeżeli następuje gwałtowne odwodnienie, niestety z dziećmi udajemy się natychmiast do szpitala. Ja bym tutaj, pan redaktor, kiedyś wspominaliśmy, że córa ma 4 do 5 lat, chodzi już do przedszkola. W przedszkolu, tak jak mówiłem, dużo jest problemów z nieczystościami i z jednak brakiem nawyków higieny, prawda, dużo dzieci. Jednak myjemy te 10-20 sekund, a nawet dłużej, spłukujemy, osuszamy te ręce i higiena, higiena, jeszcze raz higiena. Dzieci jeszcze w toalecie nie korzystają, bym powiedział, zgodnie z zasadami, potrzebują czasami pomocy i wskazówek, więc tutaj ten przewód pokarmowy ma dwie strony. Higiena też jest potrzebna. I dużo takich infekcji u dzieci w przedszkolach się zdarza. A więc jak jest już problem, i to jest zwykle problem pokarmowy i gwałtowny, w przypadku dzieci, panie redaktorze, korzystamy raczej błyskawicznie z pomocy lekarza.
Już nie chcę wspominać, że w przedszkolach czy w szkołach mieliśmy zawsze stomatologów, pielęgniarki. Wraca ta potrzeba i konieczność obecności właśnie tam lekarzy.
Siły fachowej, można powiedzieć.
Siły fachowej, tak.
Panie doktorze, jak zwykle zapraszam serdecznie na nasz dyżur telefoniczny.